Istnieje pewien rodzaj miłości, którego dojrzali mężczyźni poszukują, choć rzadko potrafią go opisać. To rodzaj cichego, subtelnego zauroczenia, niemal niewidocznego. I właśnie dlatego wiele kobiet nie zauważa, kiedy je wzbudza. Nie chodzi tu o urodę, charyzmę czy błyskotliwą inteligencję, choć wszystkie te cechy mogą być obecne. To, co naprawdę porusza serce mężczyzny, który przeszedł już przez najbardziej impulsywne etapy życia, to coś głębszego. Spokojna autentyczność kobiety, która jest w zgodzie z własnym cieniem. Carl Jung twierdził, że indywiduacja, proces integracji psychiki, jest prawdziwym celem dorosłego życia. Mężczyzna, który przebył już część tej wewnętrznej podróży, nie szuka jedynie towarzyszki do codziennych przyjemności. Pragnie duszy, która współbrzmi z jego własną. A to, co najbardziej współbrzmi w sercu mężczyzny, który naprawdę poznał samego siebie, to spotkanie z kobietą, która także stanęła twarzą w twarz ze sobą samą. Na tym etapie życia miłość przestaje być romantyczną idealizacją, staje się rozpoznaniem. Dojrzali mężczyźni zakochują się w subtelnych oznakach głębi, w spojrzeniu, które nie ocenia, w ciszy, która otula, w rozmowie, która nie musi donikąd zmierzać. Przyciągają ich kobiety, które znają swój własny ból, ale nie są przez niego uwięzione. Kobiety, które nie muszą niczego udowadniać, ani ukrywać swoich niedoskonałości pod maską perfekcji. Co ciekawe, wiele kobiet nie dostrzega tego rodzaju uroku, ponieważ obraz miłości, jaki im wpojono, każe cenić zupełnie inne rzeczy. Wieczną młodość, olśniewającą urodę, nieustanną lekkość, rolę muzy. Tymczasem to, co naprawdę porusza serce dojrzałego mężczyzny, to zdolność kobiety do utrzymania swojej pełni, bez potrzeby bycia ratowaną, podziwianą czy nieustannie celebrowaną. Dla Junga prawdziwe spotkanie dwóch dusz zachodzi wtedy, gdy jaźń jednej rezonuje z jaźnią drugiej, a nie wtedy, gdy ego próbują zrobić wrażenie. Mężczyzna, który pozbył się młodzieńczych złudzeń, rozpoznaje taką obecność. Czuje ją, zanim jeszcze zrozumie dlaczego. Widzi w niej nie tylko partnerkę, ale lustro własnej wewnętrznej drogi. Taka kobieta może nie zdawać sobie sprawy z tego, jaki wpływ wywiera. Może nie rozumieć, dlaczego on patrzy na nią w milczeniu, albo czemu tak dobrze czuje się w jej towarzystwie. On dostrzega, choćby nieświadomie, że to kobieta, która zamieszkała w swojej ciemności i nauczyła się z nią chodzić. A to jest rzadkie. To przyciąga. To jest w sposób subtelny i nieodparty fascynujące.
Tego rodzaju kobieta, którą dojrzały mężczyzna rozpoznaje jako fascynującą, nie musi być idealna, ale musi być prawdziwa. Może mieć blizny, nierozwiązane historie, gorsze dni, ale przyjmuje je z godnością. Nie używa ich jako wymówek ani jako zbroi. I właśnie w tym tkwi jej siła, w naturalności, z jaką pozwala, by jej cienie współistniały ze światłem. Dla Junga cień to wszystko, co tłumimy, wypieramy lub ukrywamy ze strachu przed odrzuceniem albo wstydem. Kobieta, która przyciąga dojrzałych mężczyzn, to nie ta, która zaprzecza swojemu cieniowi, ale ta, która nauczyła się go słuchać. To czyni ją bardziej współczującą, bardziej osadzoną, bardziej autentyczną. Nie reaguje impulsywnie, odpowiada z pełną obecnością. A to rodzi poczucie emocjonalnego bezpieczeństwa, które jest niezwykle cenne dla mężczyzny, który często poprzez ból nauczył się, ile kosztuje niedojrzałość. Wielu młodych mężczyzn ulega urokowi urody, ekscytacji, nowości. Ale dojrzali, ci, którzy już przeszli przez porażki, straty, kryzysy egzystencjalne, szukają czegoś innego, głębi. Pragną kobiety, która nie ucieka przed dyskomfortem, która potrafi być obecna, gdy świat się wali, która umie żyć w ciszy, wątpliwości i niepewności, tych nieodłącznych elementach ludzkiego życia. Taka więź nie rodzi się na powierzchni. Buduje się ją w detalach, w gestach, w chwilach, w których nic nie trzeba udowadniać. I właśnie dlatego, że jest tak cicha, wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy, że są podziwiane. Kobieta, która porusza serce dojrzałego mężczyzny, to często ta, która już przestała pragnąć być zauważaną. Jej energia jest introspektywna, stabilna, spokojna. Nie szuka uwagi, to uwaga przychodzi do niej. To w takim właśnie krajobrazie pojawia się prawdziwy eros w ujęciu Junga. Nie jako niepohamowane pożądanie, ale jako siła psychiczna, która łączy, jednoczy, integruje. Miłość, którą dojrzały mężczyzna czuje do takiej kobiety, to mniej kwestia posiadania, a bardziej obecności. On nie chce jej kontrolować, chce w niej zamieszkać, w najbardziej symbolicznym i pełnym szacunku sensie tego słowa. Chce być przy niej, bo czuje, że będąc u jej boku, sam staje się pełniejszy. Często zakochuje się, zanim jeszcze to sobie uświadomi, bo to nie jest miłość, która krzyczy. To miłość, która szepcze. Miłość, która wypływa z głębin nieświadomości i ujawnia się dopiero wtedy, gdy jest miejsce na ciszę i uważność. Nie kieruje się pośpiechem, ale powściągliwą intensywnością. I właśnie dlatego jest tak trwała, jak i rzadka. Ten rodzaj miłości, spokojnej, gęstej, cichej, wymyka się schematom, które próbuje nam sprzedać kultura popularna. Nie mieści się w filmowych scenariuszach ani na osiach czasu mediów społecznościowych.
Rodzi się w przestrzeniach, gdzie słowa nie wystarczają, ale obecność tak. Gdzie nie ma gier uwodzenia, tylko niewidzialny taniec dusz, które już nauczyły się upadać i wstawać. Dojrzały mężczyzna, gdy kocha w ten sposób, nie projektuje ideału, jak często bywa w młodzieńczych uniesieniach. On rozpoznaje prawdę. Jung mówił, że poznanie własnej ciemności to najlepszy sposób, by poradzić sobie z ciemnością innych. Mężczyzna, który przeszedł przez ten proces, szuka, być może nieświadomie, kogoś, kto zrobił to samo. Bo wie, że tylko ten, kto zmierzył się ze swoimi własnymi cieniami, potrafi kochać naprawdę, bez lęku, bez ucieczki, bez złudzeń. To rozpoznanie może przyjść poprzez prostą rozmowę, codzienny gest, wspólną ciszę przy filiżance kawy. On czuje, że ma przed sobą kobietę, która nie próbuje być tym, czego się od niej oczekuje, lecz po prostu jest. I to go rozbraja, przyciąga, porusza do głębi. Bo jej obecność budzi w nim poczucie domu, a dom w tym kontekście nie jest miejscem fizycznym, lecz stanem duszy, możliwością bycia sobą, całym, wrażliwym, prawdziwym, przy kimś innym. Co ciekawe, taki mężczyzna nie szuka już ulotnego zauroczenia, adrenaliny zdobywania, blasku, który szybko gaśnie. Pragnie zachwytu, który przetrwa czas, który odkrywa kolejne warstwy, który pogłębia się w codziennym byciu razem. Chce relacji, w której cisza nie jest niezręczna, lecz kojąca. W której wrażliwość nie jest słabością, lecz mostem. W której rany, gdy zostają odsłonięte, są przyjmowane z szacunkiem, a nie lękiem. Wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy, że noszą w sobie tę moc. Nauczono je, by ukrywały swoje cierpienia, by nie sprawiały wrażenia zbyt trudnych, by łagodziły swoje granice, żeby były bardziej pożądane. Ale to, co naprawdę porusza serce dojrzałego mężczyzny, to coś odwrotnego. Kobieta, która zna swoje granice i strzeże ich z łagodnością. Która nie musi krzyczeć, by zostać usłyszaną. Która nie musi kusić, by być pragnioną. Ona nie dopasowuje się do cudzych oczekiwań i właśnie dlatego staje się niezapomniana. Dojrzały mężczyzna widzi, że jest w niej coś, czego nie da się kupić, udawać ani naśladować. Jest w niej rzadka autentyczność, a to jest niezwykle pociągające. To piękno, które wypływa z wnętrza i objawia się w najprostszych gestach. Piękno, które można dostrzec tylko oczami duszy.
Gdy Jung mówił o procesie indywiduacji, zapraszał nas do porzucenia persony, tej społecznej maski, którą zakładamy, by zyskać aprobatę, przynależeć, przetrwać, na rzecz czegoś bardziej autentycznego i pełnego. Dojrzały mężczyzna, który przeszedł tę drogę, zaczyna również męczyć się cudzymi maskami. Szuka kobiety, która odrzuciła odziedziczone role, powtarzane scenariusze i odkryła, kim naprawdę jest, nawet jeśli świat jej przez to nie rozumie. Dlatego tak często te kobiety nie zdają sobie sprawy, że są głęboko podziwiane, bo one nie odgrywają miłości. One są miłością. Nie w idealizowanym, romantycznym sensie, ale w pełnym, dojrzałym, prawdziwym. Ich miłość jest jak ziemia, stabilna, cicha, żyzna. Mężczyzna, który dojrzał, rozpoznaje tę jakość jak ktoś, kto odkrywa źródło wszystkiego, bo wie, ile jest powierzchowności na świecie i jak wiele głębi skrywa się właśnie tam. Tego rodzaju relacja, zrodzona ze spotkania dusz, które zaakceptowały siebie w całości, nie eliminuje pożądania, erotyzmu ani namiętności. Wręcz przeciwnie. Wszystko to się transformuje. Namiętność staje się intensywniejsza, bo opiera się na prawdzie. Erotyzm staje się głębszy, bo wypływa z emocjonalnej bliskości. A pożądanie przestaje być przymusem, staje się codziennym wyborem. Bo bycie przy tej kobiecie sprawia, że on sam pragnie stawać się lepszym mężczyzną. I to, co najpiękniejsze, ta miłość nie potrzebuje widowiska. Nie opiera się na wielkich obietnicach ani częstych deklaracjach. Umacnia się w drobnych gestach, subtelnej trosce, spojrzeniu, które rozumie bez słów. To miłość, która szanuje czas, rozumie samotność i wie, że bycie razem nie oznacza wypełniania drugiej osoby, lecz wspólne kroczenie z obecnością, niezależnością. Może dlatego tak wiele współczesnych związków się rozpada, bo próbujemy zmieścić się w formach, które nie przewidują głębi. Żyjemy w czasach, gdy to, co natychmiastowe, cenione jest bardziej niż to, co trwałe. Gdy szuka się rozrywki, a nie towarzyszenia. Ale dojrzały mężczyzna, ten, który zmierzył się już ze swoimi ruinami, pragnie dokładnie odwrotności. Tęskni za tą rzadką obecnością, która nie błyszczy, by być zauważoną, lecz rozświetla samym istnieniem. Nie zakochuje się w kobiecie, która głośno podkreśla swoją siłę. Zakochuje się w tej, która płakała z powodu własnej kruchości, a mimo to wstała. Nie szuka nieosiągalnej muzy, ale kobiety, która potrafi iść z nim, nawet gdy droga staje się trudna. A taka kobieta często nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo jest pragniona. Bo jej cicha siła jest tak prawdziwa, tak rzadka, że nie mieści się w słowach. Można ją tylko poczuć.
Jest więc w tym rodzaju miłości wyjątkowe piękno. Nie rodzi się z impulsu, lecz z rozpoznania. To nie miłość, która zaślepia, to miłość, która odsłania. Dojrzały mężczyzna, zakochując się w takiej kobiecie, dostrzega w niej odbicie własnej drogi. Widzi nie tylko to, kim ona jest, ale wszystko, przez co musiała przejść, by się taką stać. I to właśnie porusza go tak głęboko. W ujęciu jungowskim prawdziwy związek nie zachodzi między dwoma ja, które próbują się nawzajem dopełnić, lecz między dwoma jaźniami, które spotykają się już jako całości. Każde z nich wnosi swoją historię, swoje rany, swoje lekcje, ale też zdolność do świadomej miłości. To spotkanie jest rzadkie, bo wymaga, by każde z nich wykonało już część pracy wewnętrznej. I to właśnie dlatego dojrzali, doświadczeni, osadzeni w sobie mężczyźni zakochują się w kobietach, które często same nie dostrzegają swojej wartości. Te kobiety nie muszą się ogłaszać ani bronić. Po prostu są obecne. A ta obecność staje się magnetyczna dla mężczyzny, który przejrzał już iluzję. On zakochuje się nie w obrazie, lecz w istocie. A istoty się nie pokazuje, ją się czuje. Dlatego tak często poruszają go gesty pozornie drobne, prawdziwe słuchanie, słowo wypowiedziane z czułością, szanowana cisza. I tutaj kryje się jedna z wielkich ironii dojrzałej miłości. To, co najcenniejsze, często pozostaje niezauważone przez tego, kto to ofiarowuje. Kobieta, która osiągnęła wewnętrzną głębię, często nie wie, jak bardzo jest fascynująca właśnie dlatego, że przestała się starać przypodobać. Już nie gra. I to właśnie brak tej gry pozwala mężczyźnie zobaczyć ją naprawdę, w całej jej ludzkiej pełni. Taki mężczyzna nie szuka kobiety doskonałej. Wie, że doskonałość to więzienie złudzeń. Szuka kobiety, która ma odwagę być niedoskonała, świadomie. Która wie, że jej niedoskonałości są częścią jej historii i że to właśnie one czynią ją pełną. Ta pełnia, ta dojrzałość emocjonalna, ta lekkość, która przychodzi po zmierzeniu się z bólem, to jest to, co sprawia, że dojrzały mężczyzna się zakochuje. I może największe piękno tej miłości tkwi właśnie w jej subtelności. Nie przychodzi jak burza, ale jak bryza po długim lecie. Nie wybucha, przemienia. A przemienia, bo sięga do najgłębszych warstw duszy, do miejsca, gdzie miłość przestaje być potrzebą, a staje się wolnym wyborem. Wyborem powtarzanym każdego dnia, bo bycie u boku takiej osoby to coś więcej niż pragnienie, to przywilej. I w tym momencie miłość przestaje być projekcją braków, a staje się celebracją pełni. Dojrzały mężczyzna nie zakochuje się, by się dopełnić, lecz dlatego, że spotkał kogoś, z kim może dzielić swoją własną pełnię. Nie stawia wymagań, nie żebrze, nie manipuluje. Obserwuje, podziwia i zbliża się z szacunkiem.
A gdy dostrzega kobietę, która nie próbuje być kimś innym niż sobą, widzi w niej wolność bycia także sobą, bez gier, bez masek. Carl Jung przypominał nam, to, co wypieramy w sobie, projektujemy na innych. Dlatego niedojrzałe relacje często przypominają pola bitwy, gdzie każda ze stron próbuje zrzucić na drugą ciężar własnych cieni. Ale gdy po obu stronach istnieje dojrzałość emocjonalna, więź staje się świętą przestrzenią wzajemnego wzrastania. I właśnie tego pragnie dojrzały mężczyzna, nawet jeśli nie potrafi tego nazwać. Wiele kobiet, które żyją w autentyczności, może czuć się obco w dzisiejszym świecie. Mogły słyszeć, że są zbyt intensywne, trudne, skomplikowane. Ale to, co inni nazywają komplikacją, dojrzały mężczyzna rozpoznaje jako głębię. To, co inni odbierają jako chłód, on postrzega jako równowagę. To, co bywa interpretowane jako dystans, on rozumie jako zdrową przestrzeń osoby, która nie musi się poświęcać, by być w relacji. Zakochuje się więc w kobiecie, która odkryła wartość w samej sobie, która nie potrzebuje czyjegoś spojrzenia, by czuć się pełna, która może się zakochać, ale nie zatraca się w tym, która kocha, ale się nie porzuca. I to właśnie ta emocjonalna autonomia czyni ją tak niezwykle pociągającą. Bo ucieleśnia to, czego on sam poszukiwał w swojej drodze. Wolność z bliskością, obecność bez naruszania, miłość zakorzenioną. Taka miłość, gdy się wydarza, jest jak powrót do siebie. Nie spotkanie z kimś, kogo brakowało, ale z kimś, kto potwierdza wszystko, czego nauczył się o sobie. To miłość, która szanuje historię obojga. Nie chce wymazać przeszłości, ale integruje każdy jej rozdział jako część piękna teraźniejszości. I może właśnie to jest najpotężniejszy sekret. Dojrzali mężczyźni zakochują się w kobietach, które są wierne swojej własnej drodze, z wszystkimi jej niedoskonałościami, bliznami i lekcjami. A kobieta, która budzi taką miłość, często robi to nieświadomie, bo nie próbuje nikogo zdobyć, po prostu żyje w prawdzie. I to właśnie w tej prawdzie dojrzały mężczyzna odnajduje w końcu spokój, którego tak długo szukał. Nie w nadmiarze, nie w grach, nie w pustych obietnicach, ale w spokojnym spojrzeniu kogoś, kto nauczył się najpierw kochać siebie. Ta kobieta, spokojna, osadzona, autentyczna, staje się dla dojrzałego mężczyzny rodzajem portu. Nie dlatego, że go ratuje, ale dlatego, że go rozpoznaje. Nie próbuje leczyć jego ran, ona je szanuje, a to rzadkość.
W świecie, w którym wiele miłości rodzi się z potrzeby wypełnienia braków, ona oferuje obecność. A obecność dla kogoś, kto przeszedł emocjonalne pustkowia, jest jak balsam. Warto zrozumieć, że ten rodzaj więzi nie oznacza spokoju przez cały czas. Głębia wydobywa na powierzchnię części duszy zapomniane, wyparte, ukryte. Ale właśnie w tym tkwi piękno. Dojrzała miłość nie ucieka przed dyskomfortem. Ona zostaje, ona unosi. Ona dojrzewa przez uczciwe spotkanie z wrażliwościami obu stron. Bo nie ma już miejsca na gry, jest miejsce na prawdę. Jung mówił, że prawdziwa miłość pojawia się wtedy, gdy widzimy drugiego człowieka takim, jakim naprawdę jest, ze wszystkimi jego ograniczeniami i mimo to wybieramy, by go kochać. Taka miłość nie idealizuje. Ona oddaje szacunek, nie próbuje zmieniać drugiego, akceptuje jego istotę. I właśnie dlatego, gdy dojrzały mężczyzna spotyka kobietę, która pogodziła się ze swoją historią, zna siebie bez pychy i kocha bez rezygnowania z siebie. Czuje coś, czego wcześniej nie znał. Poczucie przynależności. Przynależeć w tym przypadku nie znaczy zatracić się w kimś, ale odnaleźć się razem z kimś. To spojrzeć w oczy tej kobiecie i zobaczyć w nich milczącą mądrość, siłę, która nie musi krzyczeć, słodycz, która się nie ugina. I to budzi w nim najgłębsze pragnienie. Nie, by ją posiąść, lecz by być godnym jej obecności. Wie, że takiej obecności nie da się żądać. Na nią trzeba zasłużyć. I być może tu leży największa ironia. To, czego dojrzały mężczyzna najbardziej szuka, bywa niewidzialne nawet dla tych kobiet, które to mają. Bo nauczono je dopasowywać się, wpasowywać, ukrywać. Ale to właśnie wtedy, gdy porzucają te formy, gdy wyzwalają się z cudzych oczekiwań, stają się nieodparcie pociągające dla tych, którzy potrafią dostrzec więcej niż powierzchnię. Nie chodzi o to, by być idealną, piękną czy błyskotliwą w konwencjonalnym rozumieniu. Chodzi o to, by być całą sobą. A kobieta pełna, nawet w milczeniu, przemawia do serca mężczyzny, który nauczył się słuchać. On ją widzi, może nawet zanim ona sama dostrzeże siebie w pełni, a gdy ją widzi, rozpoznaje w niej siebie. Bo spotykając kobietę, która pokochała samą siebie, on wreszcie odkrywa, czym jest bycie naprawdę kochanym. To jest miłość, która przemienia, która uwalnia, która trwa. Nie dlatego, że wiąże, ale dlatego, że zaprasza. I może właśnie to jest największa lekcja Junga zastosowana do miłości. Możemy naprawdę połączyć się z kimś dopiero wtedy, gdy przestaniemy bać się tego, kim jesteśmy. A kiedy to się wydarza, gdy spotykają się dwie wolne dusze, miłość przestaje być potrzebą.
Staje się wyborem. Jednym z najpiękniejszych, jakie można podjąć.